W dzisiejszym odcinku wykonamy krótki kwadrat na formie. Pokażemy Wam, jak go zbudować, by był smukły, bezpieczny i wyglądał pięknie. Nazywam się Magda, a to jest kanał dedykowany stylizacji paznokci. Dzisiaj z nami instruktor z Opolskiego, z Nysy, Marta Olesiak.
Cześć wszystkim.
Przyjechała do nas, żeby nam pokazać temat techniczny.
Przedłużanie na formie. Będzie krótki kwadracik żelem.
Zaczynamy! Produkty i narzędzia, których użyjemy w dzisiejszym odcinku, to żel Easy Shape Light Rose, Cover Pink, Perfect Base, top z drobinkami, topciuszek. Ponadto przydadzą się również frez Cuticle numer 9, pilnik o gradacji 100 na 180, buffer o gradacji 180 na 220, Acid Free Primer, pędzel 2 w 1 Gel Brush numer 6, fioletowe formy, fioletowy cleaner, cleaner Shea Shine i pędzel Cupcake Brush. W salonach królują migdałki, owale, dlatego też niejedna stylistka ma kłopot, żeby wykonać perfekcyjny, krótki kwadrat. I o tym będzie dzisiejszy odcinek. Sprawmy, aby wykonanie kwadratu przychodziło nam łatwo i przyjemnie i żebyśmy pokochały ten kształt, ponieważ niejedna dłoń będzie w nim wyglądać świetnie. Przed przystąpieniem do pracy jak zawsze dezynfekujemy swoje dłonie, zakładamy rękawiczki jednorazowe oraz dezynfekujemy dłonie klientki. Pilnikiem o gradacji 100 na 180, gradacją 180 skracamy wolny brzeg i wyrównujemy nierówności. Następnie matowimy płytkę delikatnymi ruchami pilnika. Matowimy tak, by nie było żadnego błyszczącego miejsca. Skórki opracujemy frezem numer 9 na obrotach pomiędzy 15 a 18 tysięcy. Łapiemy paluszek od góry nachwytem. Ruchem od lewej do prawej strony usuwamy nabłonki i odsuwamy skórki. Pracujemy bez docisku, ruchem popychająco-wymiatającym. Zmieniamy obroty frezarki i opracowujemy drugą stronę. Ponownie zmieniamy kierunek obrotów i wywijamy skórki do góry. Pracujemy bardzo delikatnie, by nie uszkodzić naskórka. Odpylamy pędzlem Cupcake Brush. Odtłuszczamy płytkę wacikiem nasączonym fioletowym cleanerem. Jeśli chcemy sprawdzić, czy na naszej płytce są jeszcze pozostałości poprzedniej stylizacji, użyjmy do tego fioletowego cleanera. Matowa powierzchnia, po której przed chwilą przejechaliśmy fioletowym cleanerem, to naturalna płytka, a świecące, delikatnie błyszczące miejsca to masa, która została z poprzedniej stylizacji. Przy pomocy nożyczek przecinamy górną perforację, wyrywamy jajeczko i dopasowujemy ją do naturalnej płytki. Sprawdzamy, gdzie powinniśmy wyciąć, by dobrze dopasować formę. Widzimy, że bardzo dużo brakuje jej po boku, więc musimy pogłębić jajeczko. Wycinamy na kształt naturalnej płytki. Przymierzamy jeszcze raz, sprawdzamy, czy forma pasuje i możemy odkleić ją od papieru. Następnie podkładamy pod naturalną płytkę i zaklejamy pierwsze skrzydełka.
Ponieważ budujemy paznokcie w kształcie kwadrat, nie zaciskamy formy, wręcz przeciwnie, pozostawiamy ją otwartą. Dzięki temu krawędzie naszego kwadratu będą szły na prosto. Nacinamy boki w miejscu wzrostu naturalnej płytki. Robimy to po to, aby uwolnić opuszki. Forma nie może się prężyć. Powstałe rogi również wycinamy, aby nie przeszkadzały nam w trakcie pracy. Aplikujemy Acid Free Primer, malujemy nim tak, jakbyśmy nakładali zwykły lakier. Primera nie nakładamy zbyt dużo, ponieważ możemy sobie ściągnąć kłopoty na głowę, a w zasadzie na paznokcie. Może nam liftować masa, może również dojść do zapowietrzenia. Na pewno kojarzycie z poprzednich filmików, że również i bazy nie nakładamy zbyt wiele. Widzicie, tutaj w paznokciach jednak oszczędność ma swoje plusy. Musimy oszczędnie, z rozmysłem nakładać produkty, bo zbyt dużo to problem. Patrzymy na paznokieć od góry i domykamy formę tak, aby nie była szersza od paznokcia naturalnego. Na naturalną płytkę aplikujemy niewielką ilość bazy Perfect Base. Pędzlem do żelu numer 6 wcieramy ją w taki sposób, aby było widać ruchy pilnika po matowieniu. Utwardzamy przez 60 sekund w lampie. Nabieramy małą kulkę żelu Easy Shape Light Rose i przesmarowujemy płytkę. Dobieramy kolejną porcję produktu. Nakładamy na formę i tworzymy szkielet. Rozkładamy masę w ten sposób, aby wychodził z krawędzi naturalnej płytki na prosto. Drugą stroną pędzla wycieramy i wyrównujemy szkielet na kształt kwadratu. Utwardzamy przez 60 sekund w lampie. Odklejamy formę od paznokcia, zgniatamy ją i ściągamy w dół. Budowę wykonamy żelem samopoziomującym Cover Pink. Nakładamy niewielką ilość, tworząc warstwę poślizgową. Dobieramy większą kulkę żelu i umieszczamy ją na środku paznokcia w miejscu, w którym ma się znajdować apex. Rozprowadzamy masę do skórek, następnie rozciągamy w dół aż do wolnego brzegu. Dociągamy żel cienkim pędzelkiem do boków paznokcia. Robimy to szybko tak, aby produkt nie spłynął na wały boczne i skórki. Utwardzamy przez 60 sekund w lampie. Warstwę lepką przemywamy wacikiem nasączonym cleanerem Wipe Off. Czas na opiłowanie kształtu. Pilnikiem 100 na 180 przykładamy na prosto do ściany bocznej i nadajemy kształt. Następnie piłujemy drugą stronę i zamykamy paznokcia w tak zwanej ramie, tworząc wstępny kształt kwadratu. Kolejny krok to opracowanie masy przy skórkach. Ruchami od dołu do góry wypiłowujemy linię włosa przy wale okołopaznokciowym. Przechodzimy do piłowania ścian bocznych i zaokrąglamy górny łuk paznokcia. Następnie przykładamy pilnik do całej powierzchni, opracowujemy wolny brzeg i linię włosa. Ruchy powinny być proste, nie bujamy pilnikiem. Odpylamy miękkim pędzelkiem, aby sprawdzić, które miejsca powinniśmy dopracować. Kwadrat wydaje się być prostym kształtem i w teorii takim jest, ale w praktyce musimy bardzo pilnować swoich ruchów. Muszą być na prosto. Jeżeli będziemy bujać albo zaokrąglać, nie uzyskamy kwadratu. Natomiast jeżeli nauczymy się pracować prosto, wtedy każdy kwadrat nasz i jesteśmy w stanie wykonać ten kształt perfekcyjnie. Aby wypiłować krawędzie, układamy pilnik pod spód i piłujemy na prosto. Pamiętamy, by nie zawijać pilnika w bok, ponieważ możemy stracić krawędzie. Nie wykonujemy szybkich ruchów. Piłując kilka razy w jednym miejscu, odginamy pilnik i kontrolujemy, czy mamy już opracowane krawędzie. Całą powierzchnię paznokcia wygładzamy bufferem o gradacji 180 na 220. Powstały pył odpylamy pędzlem Cupcake Brush. Odsuwamy skórki kopytkiem, aby wjechać topem głębiej. Jeśli widzimy pęcherzyk powietrza, który nie przebił się w trakcie pracy, możemy zastosować primer bezkwasowy, który go zakamufluje. Całą powierzchnię paznokcia pokrywamy topem z drobinkami, topciuszkiem. Utwardzamy przez 30 sekund w lampie. Czy kojarzycie nasze topy z drobinkami bez lepkiej warstwy? Topciuszek, topless, top model. Spróbujcie. Każda sroczka, która kocha błyszczące wykończenie, oj, myślę, że może się zakochać. Topless posiada srebrne drobinki różnej wielkości. Top model mieni się złotą drobiną. Topciuszek wyróżnia się multikolorowymi drobinkami i to właśnie jego użyliśmy do naszej stylizacji. Ponieważ topciuszek nie posiada warstwy lepkiej, nie musimy jej usuwać cleanerem, natomiast skórki możemy przetrzeć cleanerem Shea Shine, aby je wypielęgnować i nawilżyć. Gotowe! Tak prezentuje się nasz idealny, krótki kwadrat. I to już koniec naszego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, czy lubicie krótki kwadrat, a może właśnie teraz, dzięki temu, co wspólnie tutaj obejrzeliśmy, opowiedzieliśmy, to będzie Wasz nowy, ulubiony kształt tego sezonu. Pamiętajcie, że jesteśmy zawsze w czwartki o godzinie 17 ze świeżutkim materiałem. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć!